Bo Polska ciągle o to walczy. Przez te 11 wieków, przez te ponad 1000 lat ciągle walczy i ciągle jest pomiędzy tą wielkością a zanikiem. I właśnie ta różnica zawsze sprowadzała się do tego, czy miała obywateli i elity, które były w stanie skorzystać z tego, co dają nam nasze zasoby i położenie w tym miejscu do budowania wielkości, czy też do powolnego zaniku. Użyłem przykładu Wenezueli, dlatego że widzę trochę podobieństw do naszego państwa. Tam było tak, że to państwo było całkowicie podporządkowane zewnętrznym. Teoretycznie istniało, teoretycznie nawet da się tam żyć, słońce i tak dalej. Natomiast z punktu widzenia prawa w tych kluczowych sprawach było całkowicie podporządkowane interesom albo chińskim, albo rosyjskim, albo jednym i drugim w tym samym czasie. Z punktu widzenia prawa własnego ustroju. Z punktu widzenia korzystania z tych zasobów dokładnie tak samo. Z punktu widzenia blokowania tych inwestycji, bo to jest też tak, że tam często są te inwestycje blokowane po to, żeby inni mogli korzystać, i było dokładnie to samo. I to, że prześladowane są, i to, że prześladowana była konkurencja polityczna tam cały czas przez tego dyktatora, to również była część funkcjonowania tego państwa. I wszystko to razem doprowadziło do tego, że państwo, które powinno być jednym z najbogatszych na świecie, jest jednym z najbiedniejszych na świecie.